Północne krańce Walii, kraju wchodzącego w skład Wielkiej Brytanii, kraju niewielkiego, posiadającego tylko około trzy miliony mieszkańców, a w tej chwili na północnej jego części najciekawszymi zabytkami są zamki, tak zwane żelaz-, zamki żelaznego kręgu. Ten zamek chyba należy do najładniejszych i najlepiej zachowanych, pochodzi z trzynastego wieku. Zamek obronny w Conway, Bowling Club, czyli boisko do gry w bowling. Zawodnicy toczą takie duże kule. Celem jest y, takie rzucenie kuli, żeby przytoczyć swoją jak najbliżej tej, którą uważa się za główną i od której mierzy się odległości. Ten, kto najbliżej, wygrywa. A pogoda jest taka, jak widać. Przyjechałem dziesięć minut temu. Było piękne niebieskie niebo. Ciekawy stateczek, prawda? Zamek był miejscem obronnym wybudowany przez króla angielskiego. Był obsadzony przez angielskie załogi i służył właśnie utrzymaniu tego terenu. Oczywiście przez Anglików. Oprócz samego zamku obronne było również miasto. To są jego mury zewnętrzne. Mały ryneczek miasta Conway. Pomiędzy pobliskimi miasteczkami można również przemieszczać się koleją. Jest to całkiem rozsądne rozwiązanie. Dookoła miasta po murach można przejść ścieżką. Jej długość to trzy kilometry.
Fortyfikacje miasta i samego zamku były bardzo trudne do zdobycia, gdyż liczne wieże trzymały w szachu napastników. Łucznicy nie pozwalali podejść bliżej. Rzadko były zdobywane, a jeżeli już, to po bardzo długich oblężeniach. W dzisiejszy piątek tłum na ulicach jest gęsty. Wystarczy popatrzeć na parking, który zrobiono na boisku. Beaumaris leży nad morzem, nad Zatoką Liverpoolską. Podobnie jak Conwy. Zamek Beaumaris jest czwartym zamkiem z żelaznego kręgu. Mówię czwartym, dlatego że budowę rozpoczęto jako ostatniego w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym, ale w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym ósmym budowę przerwano. W ten sposób zamek nigdy nie został skończony. Posiada tylko mury zewnętrzne, a wewnętrzny dziedziniec pozostał pusty. Zamek był otoczony oczywiście szeroką fosą. Posiadał nawet specjalne wejście morskie do wnętrza twierdzy. Na głównej ulicy miasteczka oczywiście wszystko jest zamkowe. Restauracja, piekarnia i wiele innych nazw. Jak się uprzesz, to znajdziesz i stare byki. Oczywiście jako nazwa hotelu. Mimo że to Walia, a nie Anglia, myślę, że herbatę lubią tutaj tak samo. Tutaj mam sklep, ale jak widzisz tam na wystawie, większość jest z Chin. Na pobliskiej wysepce osiedliła się kolonia pafinów. To są te ptaszki z czerwonymi dziobami. Kolejne miasto i kolejny zamek tego samego dnia. To nie tylko zamek, ale także miasto, które również zostało otoczone takimi potężnymi murami. Wewnątrz murów zachowały się nawet korytarze do przejścia z jednej baszty na drugą. W drodze do zamku przyglądam się pięknym uliczkom. Albo taka.
A może taka? Sam zamek posiada nieregularny kształt, a całe miasto, stare miasto jest z dwóch stron otoczone wodą, a wszędzie murami. Patrząc na zamek z zewnątrz, wygląda to tak, jakby czas stanął w miejscu. Zamek Caernarfon był największą średniowieczną fortecą Walii. Jednocześnie największym symbolem władzy Anglików nad Walijczykami w tamtym czasie. A ten czas to średniowiecze. Zamek wybudowano na przełomie wieku trzynastego i czternastego. Zamek budowano aż czterdzieści siedem lat i nie wszystko zostało wykończone. Zamek posiadał dwie bramy, króla i królowej. Z zamku wewnątrz niewiele zostało. Zachowały się praktycznie mury, wieże i baszty zewnętrzne. Z zewnątrz wygląda to wspaniale, a w środku jest po prostu placem. Na baszty, wieże oczywiście można wejść. Zaraz pokażę, jaki stamtąd jest widok. W tym miejscu można kupić określone pamiątki, zrobić foto i podobna zabawa jak wszędzie w starych zamkach.
There must have been a thousand bayonets coming across the, the hill.
Jestem w tej chwili na narożnej wieży, największej, która posiada wewnątrz kilka poziomów mieszkalnych i nazywa się Wieżą Orła. A widoczek był wart wspinaczki na cztery czy pięć kondygnacji. Po bardzo krętych schodach, trzymając się liny, przeczytałem, że miasto zostało tylko raz zdobyte, jeszcze w okresie początków budowy, ale Walijczycy utrzymali je tylko przez rok, a później nieprzerwane panowanie Anglików aż do tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy twierdza została opuszczona i marniała. Aż do wieku dziewiętnastego, wtedy odnowiono ją i przekazano księ-, książętom walijskim. I jeszcze jeden widok, tym razem z najwyższego punktu, spod masztu ze smokiem.
Historia zarejestrowanych władców sięga czwartego wieku naszej ery. I tak po kolei. Królowie normańscy, jednocześnie angielscy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj przedstawiono takie szachy. Szachy walijsko-angielskie. Na końcu tej drogi do tronu jest Charles, książę walijski, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Ceremonia dla turystów. Po drodze do ostatniego zamku z żelaznego pierścienia trafiłem na jeden taki mniejszy. Jeden z tych czterystu, które można spotkać na terenie Walii. Zamek leży już z drugiej strony półwyspu i to morze to już irlandzkie, a nie Zatoka Liverpoolska. Wejście pod zamek daje ten plus, że roztacza się stąd wspaniały widok. A sama miejscowość, sam zobacz. Łatwo to porównać do naszych plaży nadmorskich. Tylko że to miejsce trudno nazwać plażą. Wysypisko kamieni bardziej.
Ostatnim zamkiem żelaznego kręgu zamków walijskich jest ten. Znajduje się nad brzegiem Morza Irlandzkiego i jest najbardziej wysuniętym zamkiem na zachód. Wejście do zamku jest w budowie, stąd widok na zamek od frontu jest niespecjalny. No i wreszcie znalazłem z tarasu kawiarenki taki widok, jakiego szukałem. Nawet będąc w środku, widoki są znacznie gorsze. A tutaj mam i zamek, i okolice. A tam już morze i wyspa. A w zasadzie półwysep. Ten zamek, który oglądałem wcześniej, był właśnie z tamtej strony. W pobliżu zamku wjechałem do regionu nazywanego Snowdonia. Jest to teren leśny, również częściowo park narodowy. No i widoki jak chyba w całej Walii, pagórkowate. Większość tutejszych domów kryte jest obcinanym łupkiem. Moja Astra, Opel Astra już drugi dzień wędruje ze mną po Parku Narodowym Snowdonia. Snowdonia w tym miejscu jest krainą górzystą. Góry średniej wysokości, takie powiedziałbym nasze Bieszczady. I widoczki takie jak sam widzisz. Woda spadająca kaskadami w dół i co chwila inny widoczek. Te najładniejsze są przykryte nisko wiszącymi chmurami. Ale Snowdonia różni się przede wszystkim tym od Bieszczad, że nie ma tu lasów iglastych. A jeżeli spotykasz, to są bardzo malutkie. I jak zjechałem trochę niżej, gołoborza ustąpiły lasom, lasom mieszanym. Teraz już również ze świerkami. Piękne, piękne tereny do chodzenia.
Walia to głównie tereny rolnicze. Popołudniem trzeciego dnia objazdu północnej Walii samochodem wyjechałem z Parku Narodowego Snowdonia. Dotarłem na jego wschodnią krawędź do miejscowości Bala. To jezioro jest główną atrakcją tej miejscowości. Motocyklo, samochód. W każdym razie zabawna samoróbka. W Bala żyją z turystyki i z owiec. Owieczki można zobaczyć również na wyrobach cukierniczych chociażby. Albo na lizakach. Samo Bala to kilka uliczek na krzyż. Kolorowe domy, w większości zbudowane z kamienia i prawie wszystkie nakryte kamiennym łupkiem. Ten materiał, jeżeli go nikt nie złamie na dachu, jest praktycznie niezniszczalny, wieczny. Mieszkam w najładniejszym budynku. Hotel Biały Królewski Lew. Dość drogi, ale jedyny, który mogłem wcześniej zarezerwować. I znowu jestem z powrotem w Walii. Tym razem jest to Walia Południowa. Blaenavon, jeżeli dobrze to wymawiam. Miejsce u podnóża niewielkich wzniesień rodzaju Parku Narodowego. Tam w głębi wygląda to jak wrzosowiska. Miasto, podobnie jak cała ta część Walii, było ośrodkiem górniczym. Górniczym węgla kamiennego. Miasteczko z uwagi na te historyczne kopalnie zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ledwo wyjechaliśmy z tej miejscowości, zaczynają się hałdy górnicze, które już dawno zostały porośnięte innymi roślinami i rozpoczynają się widoczki. Widoczki takie jak tam. Słyszę owce, a na drodze muszę uważać, bo te owieczki również latają po niej.
No, jadę sobie taką drogą. Gdybym wiedział, <laughs> nie wiem, czy bym tu pojechał. Warunki są raczej ekstremalne. Ale zatrzymałem się dla tej brytyjskiej budki telefonicznej. Tłumaczę ten napis. Nie akceptujemy tutaj monet. To znaczy co? Pieniążki pokrzywowe? No i troszkę znowu mam pecha. Ładne miejsce, szeroka plaża i pogoda jak widać. A ta szeroka plaża to jest złudzenie, dlatego że jest to po prostu odpływ oceanu. Normalnie woda sięga do tej, do tej linii tu na wprost. A plaże mają tyle, co kot napłakał, tyle, że jest to plaża piaszczysta. Jedyna piaszczysta, jaką widzę na terenie Wysp Brytyjskich. Miasto Swansea jest drugim co do wielkości miastem walijskim po Cardiff. Cardiff to stolica. Miasto posiada dwieście czterdzieści tysięcy mieszkańców i niczym specjalnym się nie wyróżnia. Centrum miasta jest raczej nowoczesne, gdyż w okresie drugiej wojny światowej zostało zbombardowane i zniszczone. W tej chwili, jak widzisz, trochę przypomina łódzką Piotrkowską. Miasto poza dwoma uniwersytetami i plażami nie ma specjalnie wiele do zaoferowania. Anglicy nazywają je bardzo brzydko, po prostu dziurą. Jest zamek. No i mam kolejny dzień w Walii z deszczykiem w wersji Constance. W centrum znajduje się kilka ładnych ulic ze starymi kamieniczkami, pamiętającymi historię sprzed stu dwustu lat. Walia, czyli Cymru w języku walijskim. A to już rzeka przepływająca przez Cardiff i tam dalej port i zatoka morska. Nie ciągnie mnie, żeby tam iść z powodu tego deszczu. Trochę ładnych, nowoczesnych budynków.
Jadę dalej do Newport. W pobliżu Newport znajduje się urokliwe miasteczko Caernarfon. Właśnie takie. Z zabytkami z czasów rzymskich. Porównując amfiteatry z podobnych wieków, ostatnio miałem okazję widzieć takie w zachodniej Turcji. Tam wyglądały jak teatr. Tutaj pozostał tylko zarys. Jest to faktycznie Muzeum Legionistów.